Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy serię Dziedzictwo. Dzisiaj będzie się działo, a mianowicie tak. Czeka nas ślub i przeprowadzka, więc stworzyłam już dom. Boże, jestem z niego zachwycona. Nim zachwycona, nie powinno się powiedzieć z niego. Ale w każdym razie nie będę tutaj przedłużać tego wstępu. Jeżeli odcineczek się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Okej, dobra. No i tak, jak już mówiłam, skończyłam budować dom dla nich. Jestem naprawdę nim zachwycona. Najładniejszy chyba, jaki w życiu stworzyłam, tak mi się przynajmniej wydaje. Od razu mówię, że udostępniałam go dla Was w galerii. I co? Ten jest ładny, ale to jest zwykły, taki prosty domek. Tamten ma detale, starałam się. Są piętra, no po prostu jest cały w stylu modern. No nie będzie go stąd <laughs> widać, choćbym chciała, ale jest położony w górach. Tyle mogę wam powiedzieć. Nie, stąd na pewno nie będzie go widać. Tam są jakieś osiedla, ale czy to są te, tego nie mam pojęcia. Na tym osiedlu właśnie w mieście gwiazd, jak na gwiazdy przystało, nie? Czemu on jest zły? A, bo dostał rodzeństwo. No przykro mi. Przykro mi też, że nie jest to siostra, no ale co do tego też mam już pewien plan. Więc na spokojnie możemy przegrać chwilę jeszcze. Tylko teraz tak. Musimy już postarzyć zaraz tego malucha. Jak wyskoczy nam komunikat i na to teraz czekamy. Jak postarzymy malucha, przerobię go w kasie na szybko, to zorganizujemy ślub. Ślub będziemy organizować z jej strony, bo ona ma... No nie, wcale nie ma więcej znajomych, on też nie ma znajomych, to przydałoby się jeszcze jakichś ludzi poznać, <laughs> bo nie mamy kogo na ślub zaprosić, szczerze mówiąc. Ale mam też na to pewien pomysł, jak możemy tych ludzi poznać zaraz szybko. To zróbmy może tak. Zadzwonimy po niańkę. Usługi, zadzwoń, wynajmij usługi i niania. Niech przyjedzie do nas niania. A rodzice wybiorą się do klubu. Ziemię. No, jedzenie ziemi jest raczej niezdrowe. Dobra. Niania przyjdzie zaraz o 4:05, co? Aha, czyli w nocy nie da się zatrudnić niańki? Ale bez sens. No dobra, to przeczekamy już chwilę. Ty mogłabyś się ogarnąć trochę. Nie wiem, czy jest sens coś jeszcze tutaj z nimi robić. Nie wiem w ogóle, czy im starczy pieniędzy, ale raczej tak, bo tamten dom kosztuje dużo. To mogę wam powiedzieć od razu, kosztuje bardzo dużo. I będą musieli mocno przycisnąć, żeby zarobić sporo hajsu. Przede wszystkim on, no bo on jest jednak malarzem i może sporo zarobić na tych swoich dziełach.
Więc niech i tak będzie. Mami, weź go pochwal. Nie wiem za co, ale pochwal. Tego popraw humor, a potem tego... Nie, najpierw nakarm, potem przewiń. Nakarm piersią, potem przewiń, a potem przytul. Dobra. Żeby każde z dzieci czuło się zaopiekowane. Czy możesz poprosić brata? Nie, nie możesz. On jest jeszcze nastolatkiem, to nie możesz. Dobra, malucha teraz ogarnij. Moja ty gwiazdeczko. O, i zaraz przyjdzie niańka. I oni się wyruszą do klubu. Więc ideolo. O, i jest nianiek, dobra. To ty już nie maluj tych kolejnych obrazów. Skończ ten jeden. 2,5, no to tak całkiem ładnie. Skończyłeś? Nie, jeszcze nie skończyłeś. No szybciej, ziomek, bo nam dzień ucieka. A już trochę to trwa. Dobra. To teraz dajmy podróżuj. I niech jedzie z nią i pojedziemy sobie do tego klubu, bo tam super poznać ludzi i wtedy zrobimy ślub. Dobra, jesteśmy na miejscu. Widzę tutaj Ale, bodajże to była Ala, nie? Tak, Alicja jest. Więc fajnie. Możesz od razu zamówić sobie krakersy, a ty wystąpisz, moja droga. Zaśpiewaj piosenkę. A czy to też będzie? Dobra. To sobie z popu coś zaśpiewaj. Dzięki temu zdobędziesz troszkę sławy. A ty mógłbyś się przebrać, wiesz, ziomek? Stroje, zmień strój i ubierz jakiś ładny ciuszek. I nie możesz zatrudnić miksologa, bo miksolog chyba jest zatrudniony.
Wiffle Blarfin.
Boże, paparazzi. Dobra, to ty zajmiesz się poznawaniem ludzi.
Wuma
Przyjazne powitanie.
Wishnoi.
Boże, to są same paparazzi, nie mamy kogo poznawać, nie? To jest jakieś chore.
Yanabi.
Krakersy z kawiorem, przyjazne, przyjazne powitanie.
Zomboy.
Więcej opcji, przyjazne.
Alert.
Zrób sobie fotkę z ręki. Zabawne powitanie. To też jest chyba gwiazda, nie, też paparazzi. Dobra, on musi tam trochę ludzi poznać. A ona tu sobie śpiewulka. Nie, już skończyła śpiewać, to śpiewaj znowu. Śpiewaj serenadę dla swojego ukochanego.
Balafefriru.
I potem zaśpiewaj jazzową piosenkę.
U, to jakieś popisy są w ogóle. Fajnie, fajnie. Dodało ci już jakichś ludzi? Dodało ci jakichś ludzi. Przyjazne powitanie. Nie wiem, czy tutaj z kimś się jeszcze nie powitał? Nie, ze wszystkimi się powitał. Dobra, to jest paparazzi, to się nie bawimy. Przyjazne powitanie, kolejna osoba. Na naszym ślubie na pewno będzie pełno paparazzi, bo to jest miejsce publiczne, parcela publiczna, więc... Dobra, jej sława rośnie, więc genialnie. No i nawet jej hajsik rośnie. Fajnie, fajnie. Dobra, możesz go jeszcze ucałować, coś takiego. No weź, pocałuj, o. Całuj go. Dobra, mamy 7 rano, jeszcze chwilę mamy przed sobą. Ty, a jak tam urodziny i te sprawy przed nami? Aha, no to jeszcze przed przeprowadzką zrobimy urodziny maluchom, potem ślub <laughs> i potem przeprowadzka. Czyli ewentualnie przeprowadzkę zostawię już na nowy odcinek i w tym nowym odcinku po prostu zrobimy jeszcze ten. Wykonam swój plan. Bo mam plan jeszcze jeden co do córki. Dobra. Oni sobie tutaj
Aramat Kapuma?
podkują się i w ogóle, więc super. Ciągle ci sami ludzie przychodzą. Bez sensu to jest. Halo, ludzie. O, tu jest nasza miejscówka na ślub, możecie obczaić. Tu jest kuchnia, łazienka w tym domku. Tu mamy wielki, piękny stół ozdobiony. Tu będzie stół na tort. Mamy fortepian, wszystko jest, ślicznie wygląda. Bardzo prosta miejscóweczka. Ale bardzo mi się podoba. Dobra, chyba nie mamy kogo tu już więcej poznawać, a nie chcę tracić czasu. Chyba wszystkich już poznałeś. Nie, jeszcze nie. To są nowe osoby. Dobra, i wracajcie do domu.
Bo jednak czas nagli w tym odcinku. Czas nas nagli. Dobra, widzimy się w domu. Ok, jesteśmy w domu. Zaczniemy od zrobienia tortu, bo wydaje mi się, że chyba nie mamy więcej opcji. Otwórz. Nie, nie mamy żadnego tortu. To niech tatulek zrobi tort. W takim razie i... Gdzie jest pożar? Poczekajcie, gdzieś się jara. Białe ciasto. Kominek. Aha. Ale tak naprawdę, no, nic z tego pożaru nie robią, nie? Halo, strażacy, mamy alarm. Halo, mógłbyś podejść tutaj? Zadzwoń po strażaków, co? Bo coś nie bangla. Aha. Nie wiem, nie wiem. Nie ogarniam tej gry, nie? Ty miałeś tort zrobić, gościu. Aha. Jezu, jak ta gra się dzisiaj baguje, to jest jakiś po prostu hardcore, nie? O Boże, whatever. O, daliśmy mandat 500 simoleonów, bo niby niepotrzebnie wezwaliśmy straż. Halo, paliło się. Boże święty. Dobra, więcej opcji, więcej opcji, otwórz. Dodaj świeczki urodzinowe. I niech młody zdmuchnie świeczuchy. Albo najpierw matula postarz tego małego. Więcej opcji, postarz. A, zlecenie jeszcze by się przydało znaleźć. No teraz nie mam na to czasu.
Nobi Nobi Hellswa Kazoi
Dobra. Zobaczymy, co wyrośnie z tego brzdąca. Czarne włoski ma. Jest rezolutny, Michaś.
Azawobi.
Okej. Ma duże oczka. I bardzo ładny jest.
Yabby Zarsi. Yeah, you nim. Nopsa.
Słodziak. Śliczny jest. Dobra, to teraz jak już wszyscy tu będą, to pomóż zdmuchnąć świeczki Adasiowi. Tak. Adaś już zaraz i tak miałby urodziny, jutro moglibyśmy go postarzać, więc zróbmy to dzisiaj. Jeszcze przed weselem. Potem ich przerobię w kasie i będziemy robić w końcu ślub, bo chciałam, żeby wzięli ślub w niedzielę. Okej.
Nobi your me. Huh? Yobi me.
Więc idziemy. 3, 2, 1.
Oh,
Co to będzie, co to będzie? Ciekawe, jaką cechę mu się wylosuje, nie? Jestem giga ciekawa. Dobra, kreatywne to on ma mało, powiem wam szczerze. Może bardziej coś umysłowego? Geniusz. No, czy może być lepiej? Idealnie. Nie jest brzydki. Dobra, to ja pójdę szybciutko do kasa i przerobię sobie ich na szybko, przebiorę i widzimy się już za chwilę. Okej, moi drodzy, i powiem wam tak. Michaś jest najśliczniejszy z nich wszystkich jako małe dziecko. Jest prześliczny i ma tak piękne oczka. Jeżeli chodzi o Adama, normalny. W sensie nie ma tutaj żadnych takich, wiecie, udziwnień. Jest po prostu ładnym chłopcem. Dobra. To nie przedłużajmy tego i weźmy ten ślub. Jak to się robi? Skomplikowane, poczekajcie. Nie tutaj. Nie tutaj. O, to chyba będzie tutaj. Plany wydarzenie towarzyskie. Tak, to będziemy robić. On coś tam z małym, ale... O, już planuję. I my chcemy, moi drodzy, wesele. Nie będziemy robić prestiżowego wesela. I tak już nie ma to sensu. Wszystkich zaproszonych. Kucharza potrzebujemy. Potrzebujemy miksologa i potrzebujemy grajka i jeszcze miejscówka. O Jezu, teraz weź znajdź ten park. To był park narodowy, tyle wiem, ale... O Boże, powiedzcie mi, że ja mogę wybrać tą parcelę w ogóle. Kurzę się jak nie, będę musiała coś zmienić. A stracę przez to czas. Ale tego tutaj nie ma, no. I co teraz? Dobra, zrobimy to inaczej. W takim razie ja sobie szybko wyjdę stąd, zrobię z tego park centralny i zaraz się widzimy. Albo stwierdziłam, że zrobimy to jeszcze inaczej. Nie chce mi się kombinować i marnować czasu. Ja po prostu zrobię wydarzenie towarzyskie nie jako wesela. Po prostu jako spotkanie towarzyskie czy coś takiego. Albo jeszcze inaczej. Bez wydarzenia. Zróbmy tak. Podróżuj. Zaznaczmy wszystkich znajomych. Nie możemy wziąć wszystkich znajomych. Poczekajcie, nie możemy syna nie wziąć.
No dobra. To bez sensu też. No dobra, zaprosimy ich telefonicznie po prostu. Dobra, ja już wszystkich zaprosiłam i teraz chciałabym, żeby oni wszyscy zmienili stroje na eleganckie. Albo przynajmniej oni. Oni są najważniejsi w tym momencie. Stroje, zmień strój na swoją suknię balową i młodzi też niech pozmieniają.
Torba Melville?
Zmień strój.
Shushka
Zmień strój na swój garniaczek i ciebie jeszcze poproszę, żebyś się przebrał na garniak. Teraz tak, stary ugotuje tort szybko. Gotuj. To nie było w pieczeniu tort weselny? Coś mi się tak kojarzy. Ten dwupiętrowy tort. Chyba był tam, gdzie się piecze. Albo wykwintne to było? Już sama nie wiem. Nie, dobra, zróbmy zwykły biały tort, będzie szybciej. Gotuj i biały torcik poprosimy w takim razie. Białe ciasto. Matula może chwilkę pograć. Zagraj koncert w twojej pięknej sukni ślubnej. Oni wszyscy się postroili. Szkoda, że goście nie bardzo. Patrzcie, jak on się... O, uciekająca panna młoda. Ale oni pięknie wyglądają. No nasze słodziaki. Patrz, jak ona wygląda. No przecież ona nie jest prześliczna w tej sukni. Przecież to jest kadr cudny. No róbcie jej zdjęcia, róbcie paparazzi zdjęcia. Będziecie mieli materiał. No, kończ to ciacho. Bo ślub już chcemy, żebyście wzięli. Gdzie jest ciasto? Halo? Więcej opcji, więcej opcji. Kontynuuj białe ciasto. Boże, już się wystraszyłam. Już się wystraszyłam, powiem wam szczerze. Ale dobrze, działa. I to teraz
Arpanaya
postaw figurkę weselną i postaw ciasto na dworze. Ok. I teraz bez takiegoś przedłużania weź ślub ze swoją żoną, narzeczoną. Ona już tam poszła. Ej, to jest pierwsza dziedziczka, która bierze ślub w sukni ślubnej. I wyglądają prześlicznie. Boże, jacy oni są piękni.
Argashu.
No nie wytrzymam. Oni są prześliczni. Oni wyglądają jak Barbie i Ken po prostu.
Yarb, huh?
Przecież ta scena jest jak z jakiegoś filmu. Weź, wyjdź mi laska z kadru. Oni teraz ślub biorą, nie mam czasu na ciebie. A nie, zapomniałam o fajerwerkach. No trudno, nie będą mieli fajerwerek. Aha, laska nam padła przed ołtarzem. Nie patrzmy na nią. Nie psujmy sobie tego pięknego widoku. Jest cudownie. Składają sobie teraz przysięgi małżeńskie. Będą żyli długo i szczęśliwie na wieki wieków. Oj, no pięknie. Te błyski fleszy, paparazzi. No pięknie. O, i tak są fanfary. Jej! Dominika i Gabriel całują się po raz pierwszy. No tak nie bardzo, no ale niech im będzie. Pocałuj ją jeszcze raz. Niech wam zrobią ładne zdjątka. A potem pokrój tort weselny. Oni będą razem jedli tort. O nie, ominęłam to. Kurde. No trudno. Dzieciaczki niech sobie tort zjedzą. Słodziaki nasze. A żywieniowiec coś ugotuje? On w ogóle zatrudnił już tego żywieniowca? Miał zatrudnić? Ale o, idzie żywieniowiec, dobra. On! Serio? Alicja z żywieniowcem. Ona nie była zaproszona na ślub? Ona nie była zaproszona na ślub. Przecież Alicja nie zna mi tego. Boże, zapomniałam, jak on ma na imię. Gabriela. Masakra. No ale cóż. Tak, lubi wszystko. Już rozmawialiśmy o tym. Ta rodzina kocha wszystko. Jezu, jaka ona jest piękna.
So. <laughs> Baghdad.
Cud, miód, malina. Naprawdę. Miód na moje serce. Weź porcję razem, niech wszyscy zjedzą. Sobie na spokojnie. Siądą do stołu. A nie, oni chcą jeść na ławkach. No to niech jedzą na ławkach, jak wolą. O, z Luckiem. Mamusia z Lucyferem. Jako jedyny blondyn, jako jedyny bomber. Ale ma takie spojrzenie Lucyfera, co? Jako jedyny blondyn, ale chyba macie rację z tym, że oni mają ciemne włosy po ojcu, bo mi się wydaje, że on ma czarne brwi, tak jak mówiliście. Chyba stąd się to wzięło. Ej, jakiś chłopczyk.
I witaj się przyjaźnie. Ty też się przyjaźnie powitaj. Trzeba z dziećmi się witać. Jak są jakieś dzieci, to trzeba je poznawać od razu. I cudnie. Dobra, widzowie, myślę, że ślub się udał jak najbardziej. Mi się bardzo podobało. Ja im teraz wszystkim każę wrócić do domu, a my widzimy się już na miejscu. Dobra, widzowie, jesteśmy w domu i to jest ostatni raz, jak widzicie, tą parcelę. Przyszły odcinek zaczniemy sobie już od przeprowadzki. Tak się prezentował ten domek. Piękny. Pierwszy dom w wielkim mieście. Myślę, że teraz nie zostaje nam nic innego, jak już, skoro są takimi wielkimi gwiazdami, to przeprowadzić się i zacząć życie prawdziwych gwiazd. Niech on sobie jeszcze trochę tutaj popracuje. Ja dosłownie za moment nagrywam dla was kolejny odcinek, więc długo nie będziecie musieli czekać. Myślę, że z dnia na dzień się pojawią. I co? Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!